Włącz i zostań z nami.
Ksiądz biskup Ignacy Dec, ordynariusz diecezji świdnickiej, jest dziś gościem Radia Rodzina i Telewizji Rodzina. Szczęść Boże, witam serdecznie.
Szczęść Boże, dziękuję za zaproszenie i pozdrawiam wszystkich słuchaczy Radia Rodzina. Szczęść Boże.
Księże biskupie, powróćmy do wydarzeń z początku lutego, gdy księża biskupi z całej Polski udali się z wizytą do Watykanu, do Rzymu. To ważne wydarzenie dla całego Kościoła w Polsce.
Tak, rzeczywiście to było takie niesamowite przeżycie dla wszystkich biskupów. To ono się zdarza rzadko, co pięć lat, w tym przypadku było po ośmiu latach, prawda, od ostatniej wizyty ad limina Apostolorum z nowym papieżem, więc wszyscy jechali z taką ciekawością, jak to będzie, tak, co powie nam papież, jak nas przyjmie. Tak, w tej chwili właściwie wszystko wiemy, bo mamy za sobą i no, trzeba powiedzieć, że to spotkanie było takie przeurocze z Ojcem Świętym, w ogóle z, z całą tą, prawda, atmosferą, klimatem Stolicy Apostolskiej. Także jesteśmy wszyscy, prawda, ubogaceni. I no, ono było takie wielowarstwowe, jeśli można coś powiedzieć na temat, prawda, tych spotkań, więc no, na pierwszym planie trzeba wskazać na spotkanie z Ojcem Świętym. Ono się odbywało w pięciu grupach, w pięć dni. Były poszczególne metropolie, prawda, grupowane. W sumie było to jakieś pięć grup. My byliśmy w tej grupie takiej środkowej, Wrocław, Katowice i Częstochowa. Mieliśmy spotkanie siódmego lutego, to było w piątek, z małym opóźnieniem i było takie przeurocze. Wchodziliśmy po kolei do papieża, przedstawialiśmy się, całowaliśmy pierścień rybaka, no i były zdjęcia, najpierw z, prawda, z biskupami, potem dochodzili księża, księża potem wychodzili, myśmy się, nas tam umiejscawiali na siedzeniach, no i w końcu, gdy wszystkie już, prawda, weszły metropolie, wtedy było spotkanie już takie, prawda, z samymi biskupami, było nas czternastu i taka rozmowa. Papież był taki wyluzowany, tak pytał, co, jakie mamy problemy, co nas boli, co nas raduje, tak więc co by też chcieli właśnie usłyszeć, dowiedzieć się od papieża. Także to było takie bardzo miłe spotkanie, które no, tak się długo pamięta. I mamy takie wrażenie, że Ojciec Święty nie robi żadnego takiego, nie stwarza dystansu, nie, Jest taki ojcowski, bezpośredni, prawda, no dużo, mówi bardzo obrazowo, bierze takie porównania z życia, odwołuje się do swoich takich doświadczeń pastoralnych jeszcze z czasów, prawda, gdy był w Argentynie, nawet do domu rodzinnego wraca, do, do, do y, takich obrazów codziennego życia, także potrafi te prawdy teologiczne też bardzo tak plastycznie, prawda, przedstawiać, posługując się obrazami życia codziennego. Tak,
Przed spotkaniem właśnie w Rzymie, przed wyjazdem do Watykanu, mieliśmy przyjemność, księże biskupie, rozmawiać na temat właśnie oczekiwań związanych z wizytą u progów apostolskich. Czy te oczekiwania się spełniły?
tak, spełniły się, więc Ojciec Święty zrobił nas wszystkich właśnie takie bardzo miłe wrażenie i to biskupi z wszystkich grup ma, mają podobne doświadczenia. Tak, podobnie też, gdy idzie właśnie o inne też, prawda, spotkania, no można powiedzieć, że były bardzo udane. Byliśmy w sześciu kongregacjach, byliśmy wszyscy, tylko podzieleni na trzy grupy. Tak, i no, wszędzie właśnie nam dziękowano, wyrażano też uznanie, podziw dla tego, co Kościół czyni w Polsce. Tak, oczywiście mieliśmy pewne zapytania, tam pewne też propozycje w różnych kongregacjach i to zgłaszaliśmy takie pewne, prawda, sytuacje trudne i <clears throat> wskazywaliśmy, żeby pewne rzeczy były jakieś, prawda, może zmienione, ułatwione, żeby to było niektóre właśnie jakieś takie sprawy administracyjne. No, było to takie wszystko właśnie ciekawe. No, trzeba wspomnieć koniecznie, mówiąc o ad limina, o naszej części modlitewnej. To było odwiedzenie czterech bazylik większych miasta Rzymu i wszystkie właśnie bazyliki nawiedziliśmy, prawda, zawsze, prawda, w, w grupie wszystkich biskupów. Byliśmy najpierw w Bazylice Matki Bożej Większej, przewodniczył tam ksiądz prymas Kowalczyk mszy świętej i wygłosił kazanie. Potem byliśmy w Bazylice Watykańskiej, w kaplicy świętego Sebastiana przy grobie błogosławionego Jana Pawła drugiego. Tam przewodniczył kardynał Dziwisz jako sekretarz byłego papieża, naszego wielkiego papieża. Byliśmy także w Bazylice na Lateranie, tam przewodniczył arcybiskup Michalik, też powiedział ładną homilię. I wreszcie byliśmy też za murami u świętego Pawła, tam przewodniczył arcybiskup Głódź, Leszek Sławoj Głódź, też wygłosił właśnie homilię, więc to było też takie spotkanie, prawda, modlitewne w tych czterech bazylikach. Było bardzo właśnie też takie, no, ważne i przeżywane przez wszystkich, bo cały episkopat, prawda, in gremio Tak, przy ołtarzu, no, byli też tam Polacy, którzy tam przebywają w Rzymie. Także no, myślę, że największe takie skupienie i takie rozmodlenie było w Bazylice Świętego Piotra przy grobie naszego papieża. Tam nam się udało być dwa razy, bo raz oficjalnie z całym episkopatem, a potem była taka jeszcze możliwość ta czwartkowa, kiedy dziesięć po siódmej rano jest msza święta dla Polaków. Też byli po raz drugi tam na mszy świętej, odprawialiśmy. Wtedy arcybiskup Zimowski odprawiał, mówił o dwudziestym drugim Świętym Dniu Chorego. Także był też taki akcent miły Polski.
Ważnym punktem tej wizyty były także przygotowania do Światowych Dni Młodzieży, a także do wizyty Ojca Świętego Franciszka w Polsce.
Tak, <clears throat> mówiliśmy o tym zwłaszcza z Ojcem Świętym. Tak, papież mówił, że to jest wielkie wyzwanie dla naszego Kościoła w Polsce i też sam tak wyznał, że no, oczekuje wiele, prawda, od tego spotkania. Tak, i powiedział także, że mamy no, takie wielkie zadanie, żeby ubogacić młodzież świata naszym świadectwem wiary, żeby pokazać, prawda, jak wygląda dzisiejszy Kościół. Tak, to i, i no, tak nas mobilizował i też wskazywał, żeby, żeby dobrze to wydarzenie przygotować. Także jest pełna mobilizacja i myślę teraz, no, na, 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 w tej chwili to mamy przygotowanie do kanonizacji naszego papieża, ale potem i przejdziemy szybko właśnie na te drogi przygotowania się do Światowych Dni, Dni Młodzieżowych. Tak więc wiemy, że będą w Krakowie. Tak, papież ma świadomość, prawda, gdzie, gdzie przyjedzie, no i też no, tak liczy, że to będzie też wielkie wydarzenie, prawda, dla świata młodzieży, w ogóle dla całego Kościoła, to, które jest przed nami w roku dwa tysiące szesnastym w Polsce.
Czy przygotowania do kanonizacji błogosławionego Jana Pawła drugiego także były tematem rozmów podczas wizyty ad limina?
Często nam powtarzano, że ta wizyta się odbyła właśnie w klimacie przygotowania do, do wielkiego wydarzenia, jakim będzie kanonizacja Jana Pawła drugiego, i to nam przypominano. I właśnie no, papież też o tym wspominał i jak nas żegnał, to też tak wyrażał nadzieję, że się wkrótce spotkamy na Wielkim Święcie w Watykanie, w Rzymie. No, jeśli wolno powiedzieć o naszej diecezji, myśmy postanowili, że nasze przygotowanie do kanonizacji będzie polegało na takiej nowennie dziewięcioniedzielnej. Zaczynamy dwudziestego trzeciego już lutego, dziewięć niedziel i w każdą niedzielę będzie odtwarzany fragment homilii Ojca Świętego, wygłoszony, wygłoszony homilii w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym, kiedy Ojciec Święty mówił o dekalogu. O dekalogu. I mamy już posegregowane te przemówienia, tak w każdą niedzielę przed każdą mszą świętą od pięciu do ośmiu minut będzie głos papieża, prawda, przez y, odpowiednie, prawda, urządzenia otworzony, ludzie wysłuchają i potem dopiero będzie msza święta, podczas której też będzie modlitwa y, przy, y, przy Komunii Świętej, prawda, taka dodatkowa do Ojca Świętego. Natomiast po południu y, będzie koronka do Miłosierdzia Bożego i też y, włączamy w gorzkie żale taki, prawda, element modlitwy, prawda, związany z papieżem, więc taki mamy program na dziewięć niedziel, które poprzedzają kanonizację w naszej diecezji świdnickiej.
W tym duchu radości wypływającej właśnie z przybytej już tej wizyty ad limina, a także w duchu przygotowania do kanonizacji Jana Pawła drugiego w diecezji świdnickiej będzie także świętowana, świętowany jubileusz dziesięciolecia istnienia diecezji, księże biskupie.
Tak, właśnie to jest coś, co, na, co jest przed nami, prawda, najbliżej postawiona, postawiona ta uroczystość właśnie jubileuszowa, więc ona centralna się odbędzie dwudziestego dziewiątego marca w sobotę. Jest zaproszony ksiądz arcybiskup Celestino Migliore, nuncjusz apostolski w Polsce, i już dał nam odpowiedź pozytywną. Tak więc teraz też podejmujemy właśnie takie przygotowania do tej uroczystości. Chodzi nam o to, żeby <clears throat> przygotować ładnie liturgię, prawda, której będzie przewodniczył nuncjusz, tak, zmobilizować też wiernych, żeby to nasze dziękczynienie diecezjalne takie było, no, takie autentyczne i takie, prawda, ożywione, bo mamy za co Panu Bogu dziękować, mianowicie za dziesięć lat, w których się wiele wydarzyło. Tak, Pan Bóg nam jakoś tak obficie, wyjątkowo błogosławił, że mogliśmy w tym czasie, prawda, kurię zorganizować z wszystkimi właśnie, prawda, jej urzędami, dalej seminarium powołać do istnienia i ono jest takie rzeczywiście udane, gdy idzie właśnie o zakwaterowanie, a także W tym wymiarze takim właśnie formacyjnym myślę, że, że się dobrze sytuuje. No i ostatnio robimy, prace trwają nad Domem Księży Emerytów. Będzie w tym właśnie roku ukończony. No taki też dom na miarę potrzeb, prawda, naszych kapłanów. Chcemy, żeby ta jesień kapłańska była taka, no, jakaś taka spokojna i przeżywana, może nie w komforcie, ale w takich no, ludzkich warunkach. Przede wszystkim stworzyć księżom taką atmosferę rodzinną, żeby mogli jesień życia spokojnie przeżywać. To też wielkie, prawda, będzie wydarzenie otwarcie Domu Księży Emerytów. Tak więc to, to są te zewnętrzne może takie osiągnięcia, ale no też pracowaliśmy nad budową Kościoła Żywego, a więc budzenie wiary w ludzkich sercach, prawda, wiązanie ludzi z Eucharystią niedzielną, tak, wprowadzanie ludzi na, dro- na drogi modlitwy. No, nie wszystko nam się udało, ale, ale no, staramy się mianowicie no, pracować, żeby, żeby to Królestwo Boże, no, ono się umacniało w ludzkich sercach, a wiemy, jakie są czasy. Mamy konkurentów, mamy też może i wrogów, którzy nam utrudniają ten zasiew Ewangelii. Tak, i no, y, dlatego chcemy Panu Bogu podziękować za Jego błogosławieństwo w tych dziesięciu latach, za to, co nam się udało dokonać, bo to wszystko, co dobre, jest darem Bożym. Tak jak dzisiaj w czytaniu biblijnym we fragmencie listu świętego Jakuba było powiedziane, że wszystko to, co Boże, co piękne, co dobre, pochodzi właśnie od, prawda, Ojca Światłości, pochodzi z nieba, od Pana Boga. Tak i mając taką świadomość, no, <clears throat> otwieramy nasze serca, żeby pełnym głosem wypowiedzieć Panu Bogu słowo dziękujemy, Panie Boże, za Twoją ojcowską miłość, za Twoje błogosławieństwo w, dla diecezji, która na swoim zegarze osiąga skromną, a taką miłą cyfrę dziesięciu lat istnienia.
Ten jubileusz będzie obchodzony w duchu dziękczynienia, ale myślę, że także w duchu nowej ewangelizacji, bowiem wiele tych akcji ewangelizacyjnych, ale także między innymi rekolekcje dla księży z diecezji.
No właśnie tak, więc mamy najpierw takie dni skupienia marcowe, prawda, one będą przeżywane, prawda, w Świdnicy, ale potem mamy takie wielkie rekolekcje w czerwcu dla wszystkich osób duchownych, dla duchowieństwa i to będą prowadzić misjonarze z Brazylii. I to chyba no, ojcowie, też świeckie osoby, także Ma być takie, prawda, poruszenie, takie, takie mocne zesłanie Ducha Świętego. To te czerwcowe rekolekcje będą w Wambierzycach, u Ojców Franciszkanów, tam mamy takie odpowiednie warunki i pierwsze dwa dni będą dla księży proboszczów poświęcone, a drugie dwa dni dla księży wikariuszy i potem na zakończenie będzie spotkanie też dla świeckich na wolnym powietrzu, prawdopodobnie na stadionie w Świdnicy. To będzie dwudziestego dziewiątego czerwca, to taki będzie właśnie finał tych rekolekcji ewangelizacyjnych, które no, są taką nową formą ewangelizowania, prawda, odbiegając trochę od tych rekolekcji tradycyjnych, które znamy z przeszłości, z okresu Wielkiego Postu, z okresu Adwentu, prawda, no, jest to dzieło, które no, jakoś myślę, że ona się wpisuje w ten klimat, prawda, nowej ewangelizacji, o której nam, o którym nam ciągle przypomina ojciec Franciszek. Tak, chodzi o to, żeby, żeby wyjść, prawda, do ludzi, którzy odeszli, żeby ich odszukać, bo oni nie wrócą, żeby po prostu nie stać w miejscu, nie czekać, prawda, nie zamykać się w, w, gdzieś w twierdzy, w, w wieży kości słoniowej, ale żeby prowadzić właśnie duszpasterstwo takie, prawda, otwarte i żeby czuć się misjonarzem, który, człowiekiem, który właśnie no, chce odzyskać ludzi dla Chrystusa, którzy może gdzieś właśnie go zagubili na drogach swojego życia. Tak, i, i no, to jest no, wielkie wezwanie właśnie misyjne, które, które właśnie spoczywa dzisiaj też na tych krajach, gdzie katolicyzm jest od wieków, ale, ale on się gdzieś kruszy, prawda? Europa jakby się zmęczyła chrześcijaństwem. I to widzimy, że ten, ten, ten powiew laicyzmu z Europy Zachodniej się przenosi też do nas i musimy jakoś no, temu procesowi powiedzieć nie. Tak, i stąd też właśnie ta nowa ewangelizacja, która jest ważna i myślę, że no, to dziesięciolecie, które obchodzimy, też nas jakoś tak zmobilizuje do no, podjęcia, prawda, takiej nowej fazy ewangelizacji w ramach naszej diecezji.
Dziesięciolecie diecezji to także okazja do podsumowań, a także tworzenia planów na przyszłość dla pasterza tego lokalnego kościoła. Księże biskupie, co w sercu kryje się z okazji tego jubileuszu?
No więc może powiem tak, że mieliśmy w tym dziesięcioleciu takie dwa ważne wydarzenia liturgiczno-duszpasterskie. To był kongres eucharystyczny w roku dwa tysiące piątym, diecezjalny pierwszy kongres eucharystyczny.
No, było dziesięć stacji tego kongresu, a potem w latach tysiąc dziewięćset, przepraszam, dwa tysiące siódmy, dwa tysiące dziesiąty mieliśmy peregrinację obrazu Jezusa Miłosiernego. Ona trwała trzy lata. W każdej parafii były rekolekcje albo misje i ona przyniosła wielkie owoce takie duchowe, które są do dzisiaj jeszcze zauważalne. Chociażby na przykład nabożeństwo wspólne Koronka do Miłosierdzia Bożego w wielu parafiach do dzisiaj jest praktykowane o godzinie piętnastej. A teraz, gdy idzie właśnie o przyszłość, więc chcemy też teraz no, ukłonić się Matce Bożej, prawda? Pan Jezus właśnie był, teraz chcemy właśnie Matkę Bożą zaprosić do naszej diecezji, a to się wiąże ze stuleciem objawień Matki Bożej w Fatimie, prawda? dwa tysiące siedemnasty to będzie właśnie rocz-, setna rocznica objawień. No więc jesienią tego roku podejmujemy w naszej diecezji, prawda, peregrinację figury Matki Bożej Fatimskiej. Zaczynamy od pielgrzymki do Fatimy, jedziemy tam w połowie października z pielgrzymką autokarową i samolotową i tam figurę nabędziemy, poświęcimy, prawda, i ją przywieziemy do diecezji i ona będzie właśnie, prawda, wędrować od parafii do parafii w takim podobnym stylu, jak wędrował obraz Pana Jezusa Miłosiernego. To jest takie nasze zadanie i ja się bardzo cieszę jako właśnie pasterz, prawda, że będziemy mogli właśnie no, też z Matką Bożą ten czas przeżywać, tak, bo no, nasza pobożność właśnie musi być maryjna, no bo to jest pobożność, która jest bardzo eklezjalna i która się bardzo podoba Panu Jezusowi, jak właśnie Jego matkę, którą nam podarował, jak my czcimy, jak jesteśmy blisko niej.
O podsumowaniu wizyty ad limina Apostolorum, a także o przygotowaniach do jubileuszu dziesięciolecia diecezji świdnickiej mówił dziś na antenie Radia Rodzina i Telewizji Rodzina biskup Ignacy Dec, ordynariusz diecezji świdnickiej. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję za zaproszenie mnie do studia tutaj do Wrocławia. I chcę powiedzieć, że Radio Rodzina jest słyszalne na terenie naszej diecezji. Mamy dwa przekaźniki wielkie w, w Świdnicy i na Górze Iglicznej. Dzięki temu rejon Świdnicy, prawda, Żarowa, Strzegomia, Dzierżoniowa i cała Kotlina Kłodzka jest objęta właśnie słyszalnością tego radia. Bardzo dziękujemy za program, który możemy konsumować i dziękujemy też, że tam są te kwiatki też, prawda, zasadzane z naszego podwórka świdnickiego. Mówiąc to, mam na myśli te zaproszenia właśnie tutaj do studia i możliwości powiedzenia też, podzielenia się tym, co my przeżywamy w ramach naszej diecezji. Bóg zapłać i wszystkich słuchaczy Radia Rodzina pozdrawiam. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szczęść Boże.
Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny.